Dzień dobry, witam serdecznie, a to jest Express Frankowiczów, odcinek 74. Natomiast dzisiaj mamy oczywiście niedzielę, 10 kwietnia 2022 roku. Kamil Chwiedosik jak zawsze obecny, gotowy do walki, gotowy do odpowiedzi na Państwa pytania, ale także oczywiście do komentowania bieżących spraw.
Oraz Zbigniew Urbański.
No właśnie, tak, to ja. To ja. Drodzy Państwo, dzisiaj przed nami kilka bardzo ciekawych tematów, które będziemy komentować, ale zanim do tego przejdziemy, to zapraszam na skrót właśnie informacji, które będą dominowały w dzisiejszym odcinku. Frankowicze górują w sądach. Przybywa prawomocnych wyroków. Kolejna skarga Rzecznika Praw Obywatelskich, korzystna dla frankowiczów. Coraz więcej wyroków zapada podczas posiedzeń niejawnych. Kolejne przegrane banków i stwierdzenia nieważności umowy, a sprawy dotyczą następujących banków: Getin Bank, Fortis oraz Deutsche Bank. Kolejny odcinek programu Okiem byłej Frankowiczki. Odpowiedzi na pytania internautów. Drodzy Państwo, tylko w lutym tego roku w polskich sądach zapadło co najmniej 530 wyroków w sprawach dotyczących hipotek frankowych. Jest to, Kamil, przyznasz, chyba nowy rekord, prawda?
Bardzo dużo, natomiast tu trzeba też powiedzieć, i to jest istotne z perspektywy przede wszystkim tych rzeczy, które są ważne dla członków społeczności Życia Bez Kredytu, że nasza społeczność już zanotowała ponad 350 wyroków od czasu, kiedy prowadzimy sprawy dla członków społeczności Życia Bez Kredytu. Wiadomo, że czekamy na kolejne, bo mamy jeszcze 1150 nierozpatrzonych spraw w pierwszej i w drugiej instancji, z uwagi na to, że łączna suma tych pozwów, które już skierowaliśmy do sądu, też przekroczyła 1500 spraw, a co najważniejsze, to o czym cały czas mówimy, 100% spraw wygrywamy prawomocnie na zasadzie teorii dwóch kondykcji, biorąc pod uwagę właśnie te wyroki mówiące o nieważności. Także to jest bardzo ważne, a pamiętajmy, że niedługo kolejna rocznica, czyli rocznica uchwały Sądu Najwyższego 3 CZP 6/21, która ma moc zasady prawnej i od której właśnie zaczęło się w zasadzie masowe już wydawanie wyroków na zasadzie teorii dwóch kondykcji, co najbardziej cieszy właśnie frankowiczów.
Kamil, ale linia orzecznicza dotycząca hipotek frankowych wydaje się już ukształtowana, ale przynajmniej w podstawowym zakresie.
Nie wiadomo, pozostają natomiast szczegóły. Powiedz mi właśnie, wejdźmy w te szczegóły, bo to jest ważne dla wszystkich frankowiczów.
Mhm. Tak, no tu trzeba przede wszystkim popatrzeć na to z perspektywy braku prawa precedensu w Polsce, więc to też nie jest tak i ja zawsze to powtarzam, każdemu z osobna i wszystkim, którzy również tutaj nas słuchają w Ekspresie Frankowiczów, że to nie jest tak, że ma się umowę i na pewno składając pozew w sądzie będzie się miało unieważnienie, stwierdzenie nieważności umowy czy jakikolwiek inny korzystny wyrok. Tak nie jest, z uwagi na różne okoliczności, na kontrolę incydentalną wzorca umownego, na różne też czynniki spływające na status konsumenta. Pamiętajmy, że zgodnie z artykułem 22 Kodeksu Cywilnego konsument jest osobą, która zawiera czynność prawną bez bezpośredniego związku z własną działalnością gospodarczą czy też zawodową i przez pryzmat również tego statusu konsumenta sąd też bada tego rodzaju sprawy, więc oczywiście nie można powiedzieć tu o automatyzmie.
Kolejna skarga Rzecznika Praw Obywatelskich, który stoi po stronie frankowiczów i to jest bardzo ważna sprawa, dotyczy małżeństwa, które zostało pozbawione mieszkania praktycznie. No to trochę bulwersująca sprawa, prawda?
Tak, to są bardzo smutne sprawy i chciałbym tutaj zaznaczyć, że jest to ostatnia, nazwijmy to instancja, tak, gdzie można składać takie prośby, wnioski o wzruszenie jakiegoś prawomocnego wyroku. Na całe szczęście zdecydowana większość tych skarg nadzwyczajnych przynosi skutek zamierzony, czyli pozytywny, czyli ten wyrok jest zmieniany. Natomiast no niestety też trzeba powiedzieć, że tego rodzaju skarg jest już, z tego co otrzymaliśmy ostatnio pismo od właśnie z tej instytucji, że jest to ponad 80 tysięcy różnego rodzaju wniosków o skargi nadzwyczajne. Także no niestety no na pewno nie można liczyć, że to jest prosta sprawa do przeprowadzenia, ani też, że da się ją zrobić, przeprowadzić przez sąd szybko, dlatego trzeba niestety no, to traktować jako już tą ostatnią deskę ratunku. No i tak jak tutaj słusznie zauważyłeś, najczęściej one są z korzyścią, te wyroki dla frankowiczów, dla konsumentów w ogóle, bo to oczywiście nie dotyczy te 80 tysięcy tylko spraw frankowiczów, ale też innych konsumentów, inne osoby, które czuły się poszkodowane wskutek wydania prawomocnego wyroku sądu, najczęściej drugiej instancji.
No właśnie, jesteśmy w temacie sądów, a okazuje się, że coraz częściej, coraz więcej wyroków zapada podczas posiedzeń niejawnych. Kamil, z czego to wynika? To jest tajemnica jakaś, czy o co chodzi właśnie?
Nie, <laughs> nie jest to tajemnica. Tutaj bardzo ważną kwestią jest to, że od czerwca zeszłego roku mamy nowelizację kodeksu postępowania cywilnego w ramach tarczy antykowidowej, właśnie po to, aby usprawnić, udrożnić trochę tą ilość spraw, która ma miejsce we wszystkich sądach w Polsce, przede wszystkim oczywiście w Sądzie Okręgowym w Warszawie, ale Ustawa dotyczy wszystkich sądów i to, co jest właśnie w ramach tej nowelizacji najciekawsze, to jest to, że takie wyroki mogą zapadać na posiedzeniach niejawnych nawet bez prowadzenia jakiegokolwiek posiedzenia stacjonarnego, czy też nawet zdalnego, ale w ogóle bez rozprawy. Oczywiście takie okoliczności, gdzie w ogóle nie ma ani jednego terminu na przesłuchanie chociażby strony powodowej, zdarzają się rzadko, ale już się zdarzają. Natomiast w sytuacji, w której na przykład po takim przesłuchaniu nie doszło jeszcze do wydania wyroku, a już wiemy o tym, że są przesłuchani świadkowie i są przeprowadzone wszystkie dowody, brakuje być może jeszcze jakiejś tam wymiany pism procesowych, to sąd już nie musi w ogóle wyznaczać kolejnego terminu, tylko wydaje wyrok na posiedzeniu niejawnym. I to właśnie bardzo cieszy, że już setki wyroków zapadły w tym nowym Wydziale Frankowym właśnie bez ostatecznego, powiedzmy, stanowiska, które musiałoby być przedstawiane normalnie przed obliczem sądu. Tutaj stanowiska są przedstawiane na piśmie i dzięki temu właśnie dużo szybciej są wydawane wyroki, chociaż oczywiście wciąż średnio zakładamy, że sprawa do prawomocnego wyroku będzie trwała aż 3 lata, no bo jednak mimo wszystko nie jest to też automatyczne, ale tutaj oczywiście jeszcze dodam, że jeżeli wniosek będzie złożony z wnioskiem zabezpieczenia roszczenia, to najprawdopodobniej właśnie w tym wydziale frankowicz przestaje płacić już raty od momentu zaraz złożenia takiego wniosku razem z pozwem, czyli w ciągu około 3 miesięcy od w ogóle podjęcia decyzji pozwania banku.
A tymczasem mamy kolejne korzystne dla frankowiczów wyroki, czyli unieważnienia umów banki Getin, Fortis, Deutsche Bank. Kamil oczywiście zna szczegóły, powiesz coś więcej na ten temat?
Tak, we wszystkich tych wyrokach oczywiście chodzi przede wszystkim o to, że frankowicz po wydaniu tego prawomocnego wyroku albo otrzymuje list mazalny w celu właśnie wykreślenia banku z hipoteki, albo jeżeli bank sam tego nie chce zrobić, no to składamy wniosek o wykreślenie banku z hipoteki dzięki właśnie ustaleniu w sentencji wyroku stwierdzenia nieważności takiej umowy. Oczywiście również w sprawach, w których dochodzi do zasądzenia kwot, bierzemy na siebie odpowiedzialność i tutaj mamy oczywiście same sukcesy w odzyskaniu pieniędzy, które należą się frankowiczom poprzez ten proces egzekucji, chociaż nie dochodzi obecnie do egzekucji komorniczych, bo banki już nie tak jak kiedyś, kilka lat temu, same z siebie płacą, bo wiedzą, że jeżeli tego nie zrobią, po prostu komornik zajmie te pieniądze na rachunku chociażby depozytowym Narodowego Banku Polskiego, także wszystkie te wyroki prowadzą do uwolnienia się od kredytu i zwrotu nienależnie pobranych środków przez bank.
A ja, drodzy Państwo, zapraszam do obejrzenia fragmentów najnowszego odcinka programu Kasi Urbańskiej, czyli Okiem byłej Frankowiczki.
Niesamowite, prawda? Zarabia pan w złotówkach, a nagle w banku się pan dowiaduje, że tak naprawdę to, że zarabia pan w złotówkach, to obniża pana zdolność i musi pan wziąć kredyt we franku, który jest dla pana, złotówkowicza, bezpieczniejszy.
Przyznam się szczerze, że wtedy w ogóle generalnie jak człowiek w potrzebie nie analizuje tego w ten sposób.
Mhm.
To jakby teraz jestem mądrzejszy jakby po szkodzie, że się tak wyrażę. Natomiast wtedy to oczywiście to było wybawienie, no bo ja mam rozpoczętą budowę, nie stać mi na skończenie, szukam w amoku kogoś, kto mi udzieli kredytu, a oni mówią, proszę, tu jest kredyt.
Mhm.
I myśmy to pytanie zadawali, bo to jakoś tam sobie korespondencję kiedyś odszukałem. Wnioski, znaczy argumenty były bardzo proste i logiczne. To jest bardzo stabilna waluta. Przez ileś tam lat jej kurs był stały, oprocentowanie było bardzo stałe, niskie. W związku z tym no, Szwajcaria to jest przecież ostoja stabilności, niezależności, neutralności. W związku z tym przemówiło to do nas po prostu.
No tak, świetny PR Szwajcarii spowodował, że wszyscy uwierzyliśmy w magię tego franka szwajcarskiego.
Tak, tak, to dokładnie coś takiego.
No właśnie, to który moment był takim momentem, że sobie pan pomyślał, nie no, coś jest nie halo z tym kredytem, muszę mu się zacząć przyglądać.
Tutaj znowu powiem, że przez pierwsze, nie wiem, 5-6 lat w ogóle się nad tym nie zastanawialiśmy, bo była budowa, cieszyliśmy się nowym domem. Też, żeby była szczerość, nas nigdy nie było, nie byliśmy w takiej sytuacji, jak teraz jest sporo osób, że nie stać ich na spłatę kredytu. Jakoś sobie zawsze radziliśmy, to nie był dla nas problem, natomiast około 16-17 roku zaczyna się szum i my, ja z ciekawości zaglądam w końcu do swojej umowy i mówię, to ile mi jeszcze zostało do spłacenia? No i tu nagle przeżywam szok.
Mhm.
Wziąłem 550 tysięcy, mam 630 do spłacenia po 10 latach spłacania i mówię, coś jest nie tak.
No tak. To jaką radę dzisiaj dałby pan tym wszystkim, którzy jeszcze nie zdecydowali się na spór z bankiem? Co może spowodować, że jednak uwierzą, że po drugiej stronie jednak są sądy i to one zdecydują, czy umowa była uczciwa, czy nie. A dziś wiemy, zgodnie z linią orzeczniczą, że nie grało w tych umowach coś.
I ja myślę, że przede wszystkim na spokojnie trzeba usiąść. To jest bardzo trudne, wyzbyć się tych emocji, usiąść sobie na spokojnie, wziąć na przykład kogoś z rodziny, kto jest niezwiązany z tym kredytem, żeby pozadawał nam pytania. Takie pytania, no dobrze, a jak długo chcecie to spłacać?
Mhm.
A ile jeszcze macie do spłacenia? A ile już spłaciliście? A ile zaryzykujecie? I wtedy okaże się, że jedynym wyjściem jest takie walczyć o swoje. Walczyć o swoje i to w ogóle no nie możemy się poddawać, bo to też chyba na tym polega, że my się boimy tych instytucji.
Mhm.
Ja to też pamiętam, że wtedy istniało takie pojęcie, jak, że bank to jest taka instytucja zaufania publicznego. No, tak się to zdewaluowało, taka erozja tego jakby stanowiska dzisiaj jest, że to w ogóle to jest piach, pył z tego zostało. No.
No i powoli zbliżamy się do końca naszego programu. Pora na odpowiedzi na pytania internautów. Napisała do nas pani Danuta. Czy w świetle nowego rozporządzenia z 14 marca 2022 roku w sprawie zaniechania poboru podatku dochodowego od niektórych dochodów dotyczących kredytów hipotecznych, proszę o informację, jakie wygrane od banku środki będą opodatkowane? Czy cokolwiek będzie opodatkowane, na przykład w przypadku, gdy umowa zostanie uznana za nieważną lub za ważną?
No tak, jeżeli umowa zostanie uznana za ważną, to nie będzie wygranej najpewniej, więc podatku tym bardziej by nie było. Natomiast nie, no absolutnie nie ma żadnych podatków od żadnych wygranych. Ta nowelizacja dotyczy nieco innych kwestii, bardziej związanych z jakimiś, powiedzmy, kwestiami umorzenia dla osób, które, nie tylko frankowiczów, po prostu dla osób, które mają w ramach jakichś ugód, na przykład nie mogą spłacać kredytu, no to bank umarza jakąś część zadłużenia, które i tak bardzo często wirtualnie nalicza i wówczas oczywiście od tego również nie ma żadnego podatku. Natomiast to, co jest najważniejsze, jeżeli ktoś ma jakieś obawy co do tego, czy taki podatek kiedykolwiek trzeba będzie zapłacić, no to przecież istnieją różne instytucje, można złożyć odpowiednie zapytanie do Urzędu Skarbowego, natomiast do tej pory żaden z członków społeczności Życia Bez Kredytu po prawomocnym wyroku, ani inne znane mi osoby nigdy nie zapłaciły żadnego podatku i taka sama jest opinia wszystkich znanych mi również doradców podatkowych.
Tymczasem pan Krzysztof, wydaje mi się, że ma kredyt w euro, ponieważ pyta cię o to, czy mamy, czy macie jakieś prawomocne wygrane w kwestii właśnie kredytów w euro, a nie frankach szwajcarskich.
Tak, oczywiście. Jeżeli chodzi o kredyty, które mamy w ramach już wytoczonych powództw, to są kredyty waloryzowane do oczywiście franka, euro, ale też jena, dolara. I mamy akurat w przypadku euro wyrok, gdzie jest zasądzona nieważność umowy też na zasadzie teorii dwóch kondykcji.
W rublach chyba nie ma, prawda? Dobrze, drodzy Państwo, ostatnie pytanie pana Janusza. Czy sąd może zasądzić podwójne koszty zastępstwa procesowego, gdy na przykład kredytobiorców jest dwoje?
Tak, oczywiście, że może, nawet może razy 6 zasądzić te koszty, no to się nie dzieje w sprawach frankowych. Natomiast nie tylko z uwagi na to, że tutaj jest dwoje kredytobiorców, bo najczęściej jest dwoje, chociaż oczywiście może być dla każdego z nich po połowie, jeżeli roszczenie nie jest solidarne, czyli jeżeli na przykład jest byłych dwóch małżonków, bądź brat i siostra, bądź rodzeństwo, przepraszam, bądź syn i na przykład rodzice. Także tutaj zawsze te roszczenia są indywidualnie kształtowane, też zupełnie inaczej przedstawia się sprawa na przykład interwenienta, to jest też dodatkowe jeszcze potencjalna możliwość dodatkowego odzyskania kosztów zastępstwa procesowego, także wariantów jest bardzo dużo, natomiast nigdy nie zdarzyło się, tym bardziej, że zresztą jeszcze nigdy nie przegraliśmy prawomocnie w ramach spraw członków społeczności Życia Bez Kredytu, żeby w ogóle cokolwiek trzeba było do banku oddawać z tych kosztów, także absolutnie jest możliwe, że będzie podwójna stawka, chociaż normalnie w sprawach, gdzie mamy roszczenie jedno, solidarne, takie rzeczy się nie dzieją.
Tak mi przyszło do głowy, czy kredyty dają banki w przypadku kochanki, kochanka? Tak, to jest możliwe, myślisz?
Zbyszku, o czym ty mówisz? Ja nic na ten temat nie wiem.
Ale tak mi przyszło do głowy po prostu. Dobrze, ja też na ten temat nic nie wiem. No i to już koniec naszego dzisiejszego odcinka. Dziękujemy Państwu serdecznie za uwagę. Zapraszamy oczywiście za tydzień. Będzie nowy odcinek, kolejny program najlepszego programu dla frankowiczów i o frankowiczach z najlepszym ekspertem Kamilem Chwiedosikiem.
A i najlepszym prowadzącym w takim razie. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Do widzenia.